In eighteen oh three we sailed out to sea, out from the sweet town of Derry. For Australia bound, if we didn't all drown, and the marks of our fetters we carry. In rusty iron chains, oh, we signed for our wings, our good women we left in sorrow. And as the mainsails unfurled and our curses we hurled on the English and thoughts of tomorrow. Oh, I wish I was back home in Derry. Oh, I wish I was back home in Derry. At the mouth of the Foyle bid farewell to the soil, as down below decks we were lying. O'Doherty screamed, woken out of a dream by a vision of bold Robert dying. A sunburned crow as we dished out the gruel, then O'Connor was down with a fever. Sixty rebels today bound for Botany Bay, how many will meet the receiver? Whoa, I wish I was back home in Derry. Whoa, I wish I was back home in Derry. I cursed them to hell as her bow fought the swell, our ship danced like a moth in the firelight. White horse rode high as the devil passed by, taking souls to Hades by twilight. Five weeks out to sea, we were now forty-three. We buried our comrades each morning. In our own slime we were lost in a time of an endless night without dawning. Yeah. Whoa, I wish I was back home in Derry. Whoa, I wish I was back home in Derry. Van Diemen's Land is a hell for a man to end his soul of in slavery. Where the climate is raw and that gun makes the law, neither wind nor rain care for bravery. Twenty years have gone by, I've ended my bond, my comrades' ghost walk behind me. A rebel I came and I'm still the same. On a cold winter's night you'll find me, yeah. Whoa, I wish I was back home in Derry. Whoa, I wish I was back home in Derry. Whoa, Oh, I wish I was back home in Derry. Oh, oh, I wish I was back home in Derry. No. E, tak, to była taka jedna z moich ulubionych irlandzkich ballad, bo to jest, to jest piosenka, która opowiada pewną historię i to jest fajne. I, i ja takie piosenki bardzo lubię, takie ballady właśnie, które opowiadają pewną historię, e, także no. Także spoko. E, bardzo fajna piosenka, bardzo ją lubię zresztą. Proszę cię, Kraszu, nie wiedziałem lepiej, już nie pamiętam tekstu w ogóle. Biegnie sobie Kraszu galerią na dwójce. Gala krzycz... Nie, nie pamiętam. Biegnie sobie Kraszu galerią na dwójce. Nikt go nie zatrzyma, bo mysz kupił w Biedronce. Jedna bania, druga, trzecia już nie weszła. Zabili naszego Krasza, a on zleciał z krzesła. Proszę cię, Kraszu, nie wydzieraj japy, bo ci, bo ci w końcu żyłka pęknie, bo ci w końcu żyłka pęknie. Więc wyluzuj trochę, napij się herbatki, albo idź na łąkę i powąchaj kwiatki. No, tak to szło, słuchajcie. E, tak to szło. To piosenka moja właśnie o jednym moim koledze z teamu. Jeden chciałby być żołnierzem, drugi chciałby być papieżem, jeden ładny, drugi brzydki, a ja kocham twoje cycki. Gdybym nosił morogacie, albo żyłbym w celibacie, to bym uciekł, bym był szybki, aby zmacać twoje cycki. Jeśli mógłbym wybrać pracę, zadowolnie jaką płacę, chciałbym zostać masażystą, robić masaż twoim cyckom. Wymacałem już jednego, wymacałem już jednego, teraz pora na drugiego, bo nie jestem tak okrutny, by ten drugi miał być smutny.
I choć wiem, że ty nie umiesz... Nie, to chyba tutaj jest to. I choć wiem, że ty nie umiesz tak do końca mnie zrozumieć, to ja nie mam cycków wcale, więc mi użycz swoją parę. Gdyby cycki mogły latać, to bym chciał się za nie złapać i odlecieć gdzieś w obłoki, z nimi zwiedzać świat szeroki. One lepsze są od... Nie, one lepsze są od wódki, bo czy wódka ma gdzieś sutki i fajniejsze są od tego, co jest lepsze od wszystkiego. Cycki byłyby idealne, gdyby po ich drugiej stronie było kobiety. No coś za coś, nie? Coś za coś. Czy ty rozumiesz, że są też młodsi? Oczywiście, że rozumiem, że to są, są też młodsi, nie, niech się uczą. Przecież to jest piosenka normalna całkowicie, no nie, nie wiem, ona nie jest w żaden sposób wulgarna i w ogóle, to, to, to piosenka, która, jest uczy, która uczy życia, nie? Niech się dzieci uczą też życia. Nie wiem, czy uważacie, że to coś jest w tej piosence nieodpowiednie, nieodpowiedniego? Bo ja nie uważam, żeby to było nic nieodpowiedniego. Gdyby mój synek nawet pięcioletni słuchał takiej piosenki, to byłbym dumny, że, że słucha piosenki Wojtka Szumańskiego, który uważam, że jest super gościem i który edukuje ludzi poprzez takie piosenki.